Zarząd Transportu Metropolitalnego organizuje i nadzoruje komunikację publiczną. W tym celu zawiera umowy z ponad 40 operatorami na terenie 56 gmin. Pracownicy ZTM pracujący w Wydziale Organizacji Przewozów są odpowiedzialni za planowanie przejazdów oraz tworzenie rozkładów. A przy takiej liczbie operatorów oraz pojazdów jest to nie lada wyzwanie. Gdy autobusy, tramwaje i trolejbusy podlegające ZTM wyruszają codziennie w skrupulatnie zaplanowane trasy, ich monitorowaniem oraz kontrolą zajmuje się Wydział Zarządzania Ruchem.
Nasi pracownicy na bieżąco monitorują to, co się dzieje w sieci drogowej. Korzystając z modułów mapowych, widzimy na mapie rzeczywiste położenie autobusów, tramwajów, trolejbusów. Jeżeli w jakimś miejscu sieci występuje zator drogowy, wtedy znaczniki autobusów, trolejbusów i tramwajów wyświetlają się na czerwono. W takim wypadku pracownicy dyspozytorni zamieszczają stosowny komunikat na stronie facebookowej Alert, który pozwala na szybkie dotarcie do pasażera. Czujność i szybkość działania pracowników dyspozytorni pozwala skutecznie nadzorować komunikację publiczną w metropolii.